Cześć, witam serdecznie. Zobaczcie, co tutaj mamy. Liść laurowy, czosnek pod galaretą, a w środku karkówka pięknie pasteryzowana trzykrotnie, czyli pełna tyndalizacja. Czyli taki słoik z mięsem może postać nawet kilka lat. A teraz zapraszam po przepis. Do przygotowania użyłem karkówki wieprzowej. Mam tutaj ponad 3 kg, dwa ładne duże kawałki. Już jest wstępnie oczyszczona. W sumie nawet nie było z czego. Ten tłuszczyk cały zostawiam i kroję najpierw w poprzek na takie duże plastry grubości mniej więcej 2 cm. Zobaczcie, jaka piękna, lekko przerośnięta, będzie dużo tłuszczyku, ładnie się wytopi. Następnie takie plastry przekrajam wzdłuż na wąskie paski i teraz w poprzek na piękne kawałki. Zamiast karkówki idealnie do słoików pasuje także łopatka wieprzowa. Jeśli potrzebujesz taki przepis, u góry z prawej strony jest łopatka wieprzowa w słoiku. Zajrzyj sobie później i zobacz ten przepis. O, takie kawałki karkówki będą idealne. Karkówkę wcześniej posoliłem delikatnie, żeby puściła trochę wody, więc teraz odmierzam na te 3 kg 40 gram soli, może 50 gram soli i zobaczymy podczas przyprawiania, ile zużyję. Jeśli widzisz, że karkówka jest ładna i masz dobre źródło, nie musisz wcześniej solić mięsa. Teraz ładnie wcieram sól w karkówkę, wymieszam dokładnie. Użyłem mniej więcej 40 gram soli na te 3 kg karkówki. Pieprz czarny młotkowany, nawet taki lekko gruboziarnisty, da dobrego smaku i aromatu. Lubię coś takiego, więc daję go dużo.
Ale pięknie pachnie. Kręci w nosie od tego pieprzu. Będzie super. W międzyczasie przygotuję czosnek. Mniej więcej 10-12 ząbków. Jest świeży, więc mogę śmiało pakować go do słoików. Jeśli nie masz świeżego, dobrego czosnku, lepiej jest użyć czosnku suszonego. Do karkówki pasuje majeranek, więc i on tutaj znajduje się w tym przepisie. Mięso już pięknie przyprawione. Dodaję trochę liści laurowych i czosnku i odstawiam na godzinkę, półtorej. W tym czasie przygotuję obiad. Tak przygotowaną karkówkę będę wkładał do słoików wielkości mniej więcej pół litra. Na spód daję łyżeczkę posiekanego czosnku i po 1-2 listki laurowe. Takie wielkości słoiki wystarczą na obiad, na porcję dla dwóch osób. Słoiki napełniamy do 3/4 wysokości pokrojoną karkówką. Upychamy tak, żeby wybić niepotrzebne powietrze. Nie dodaję żadnej wody na górę. Jeśli chcesz, możesz dodać odrobinę wody nawet z żelatyną. Niektórzy dodają troszeczkę mięsa mielonego. Ja zostawiam tak w ten sposób, tak jak mam przygotowane. Tak dzisiaj pójdzie do pasteryzacji. Uwielbiam świeży rozmaryn, więc do każdego słoika dodaję odrobinę świeżego rozmarynu. Doda fajnego aromatu, doda fajnego smaku. Słoiki wycieram ręcznikiem papierowym, gwint dokładnie oczyszczam i nakręcam wieczka. Dokręcam dosyć mocno, dokręcę na maksa po pierwszej pasteryzacji. Ustawiam piekarnik, grzanie dół i delikatnie góra oraz wentylator, ale bez termoobiegu wentylator. Temperaturę ustawiam na 100 stopni i w pierwszy dzień pasteryzuję przez 2 godziny. Na razie półtorej, następnie dodam pół godziny. Ustawiamy na drugiej szufladzie od dołu, w głębokiej w blaszce, tak żeby słoiki siebie nie dotykały, żeby powietrze mogło ładnie krążyć, żeby się nie stukały, nie pukały w czasie pasteryzacji. Zobacz, jak pięknie karkówka pracuje, tłuszczyk się rozpuszcza. Będzie niesamowicie smacznie i aromatycznie. W drugi dzień pasteryzuję przez godzinę i w trzeci dzień przez kolejną godzinę. Tak wygląda już gotowa. Proszę bardzo, zobacz.
Piękna karkóweczka, jest sosik, jest galaretka. Cóż może być piękniejszego? To jest po prostu arcydzieło. A jeśli lubisz takie cuda w słoikach, zapraszam Cię do następnego filmu, do playlisty Słoiki pełne smaku. Tam z pewnością znajdziesz coś dla siebie. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.